Przypomniałem sobie o kamerze nade mną i zabrałem ręce z twarzy. Zbliżyłem się do biurka i siedziałem tam, próbując opanować drgawki i złapać oddech. Pomyśl powoli. Pierwszą rzeczą, jaką powinienem zrobić, to naciśnięcie przycisku. Czerwony był w razie zagrożenia. Gdyby była więziona lub coś w tym rodzaju i próbowała uciec, dla nich byłby to pewnie ten rodzaj zagrożenia. Ale z tego co mi wiadomo, nikt nie został skrzywdzony. Salomonowi najpewniej chodziło o zagrożenie godne wezwania policji bądź pogotowia, a nie coś takiego. Jednakże co z tym zielonym przyciskiem? Zdecydowanie było to coś wartego zanotowania. Ona nie tylko prosiła o pomoc, ona prosiła o tę pomoc mnie. Na chwilę się uspokoiłem. Nie mogłem być pewien, że chodziło jej o mnie. W szkole miałem wielu rówieśników o imieniu Thomas. Było to dość popularne imię, ale jakie jest prawdopodobieństwo namalowania przez nią tego imienia, akurat kiedy tu pracowałem? Nie chciałem wyjść na głupka, ale nie chciałem być też... Co to za słowo? Mama używała go, gdy czytała swoje anielskie książki. Hmm. Sceptykiem. Nie chciałem być też sceptyczny. Musiałem uwierzyć, że to mnie miała na myśli, gdy pisała to imię. Na pewno było to coś, o czym oni chcieliby wiedzieć. Spojrzałem na ekran pierwszy raz od przeczytania jej słów. Rachel przenosiła swoje obrazy z sofy, na której wcześniej były. Zupełnie jakby wiedziała, że odebrałem jej wiadomość. W rękach miała płótna, a jej wzrok wbity był w kamerę. Czułem, jakby patrzyła prosto na mnie. Poczułem ciężar w klatce piersiowej, a moje dłonie odsunęły się od przycisków. Nie, nie myślałem, że jest zła. Obserwowałem ją już od tak dawna. Czułem, jakbym znał ją osobiście. Wiedziałbym, gdyby była zła. Wiem, że wydaje się to dziwne, ale w pewnym sensie uważałem ją za przyjaciółkę. Muszę jej jakoś pomóc. Resztę mojej zmiany spędziłem na próbie zachowywania się normalnie i przemyślenia tego wszystkiego. Wiem, że osoba, która mnie obserwowała, mogła zauważyć obrazy bądź moje zachowanie. No ale nie mogłem się tym teraz przejmować. Próbowałem powrócić do normalnych zachowań i wymyślić, jak mogę jej pomóc. Jedyne osoby, które poznałem w tej pracy, to parę pracowników, którzy byli przy mnie, gdy wypełniałem dokumenty, i sam pan Solomon, który oprowadzał mnie po pokoju pokazowym. No i zatrudnił oczywiście. Nie miałem jak się skontaktować z którąkolwiek z tych osób, oprócz poprzez przyciski. Moja wypłata zawsze wpływała elektronicznie na konto. Nigdy też nie spotkałem innej osoby pracującej w pokoju nadzorczym. Ta myśl sprawiła, że na chwilę się zatrzymałem.
Zawsze uznawałem to za dziwne, że nigdy nie wpadłem na kogoś wychodzącego bądź wchodzącego do budynku. Nie wpadłem ani razu na swojego zmiennika, czy osobę, którą ja zastępowałem. Ale ktoś musiał tu jeszcze pracować. Muszą istnieć inne pokoje nadzorcze. Najwidoczniej tak planują nasze godziny pracy, abyśmy nigdy na siebie nie wpadli. Jestem pewien, że są tu inni pracownicy. Częściowo myślałem tak dlatego, że wydawało mi się, iż nie jestem jedyną osobą, która używała właśnie tego pokoju nadzorczego. Bańka z wodą, papier toaletowy, mydło. Wszystko zdawało się ubywać szybciej, niż gdybym używał tego sam. Jeżeli tak jest, może uda mi się ustalić, kim jest ten pracownik i przedyskutować z nim wszystko. Na pewno jest to bezpieczniejsze wyjście niż rozmowa z kimś, dla kogo pracowałem. Skończyłem swoją zmianę o ósmej. Zamiast wziąć po drodze jakiegoś fast fooda i udać się do domu, okrążyłem budynek, w którym pracuję i zaparkowałem naprzeciwko wejścia do niego. Przez tę minutę, którą poświęciłem na okrążenie, nic się nie zmieniło. Żadnych nowych aut czy rowerów. Jeżeli dobrze wszystko zrozumiałem, mój następca nie pojawi się, dopóki oni nie będą pewni, że już zniknąłem z okolicy. Więc usiadłem i czekałem. Byłem zmęczony. A ulica świeciła pustkami i zionęła nudą, ale byłem zbyt podekscytowany i przestraszony, by zasnąć. Za każdym razem, gdy przejechało auto bądź ktoś przeszedł chodnikiem, czułem, jak wzrasta we mnie napięcie. Wyobrażałem sobie suwa lub wana parkującego za mną. Mężczyzn wychodzących z niego i zabierających mnie w miejsce podobne do tego, gdzie jest Rachel, by mnie torturować lub nawet zabić. Ponad dziesięć razy byłem gotów odpalić auto i uciekać. No ale za każdym razem przypominałem sobie o niej, samotnej i zamkniętej w pokoju. Tylko ja mogłem jej pomóc. Musiałem chociaż spróbować. Dwie godziny później gruby i łysiejący facet zaparkował i szedł w stronę budynku. Gdy tylko zobaczyłem, że może odblokować wejście, otworzyłem drzwi auta, by iść i z nim porozmawiać. Zatrzymałem się. Muszę zrobić to mądrze. Nie mam pojęcia, gdzie oni mogą być, ale jestem pewien, że mają gdzieś ukryte kamery. Choćby w przebieralni czy na zewnątrz budynku. Gdybym wbiegł za tym gościem, aby go złapać i porozmawiać, wiedzieliby, że coś jest nie tak. Westchnąwszy z frustracją, zamknąłem drzwi auta i czekałem, aż ten facet skończy swoją zmianę. Rozważałem śledzenie go jak w filmach akcji, ale bałem się, że mogę go zgubić lub zadzwoniłby po pomoc. Czekałem więc, aż wyjdzie z biura po sześciogodzinnej zmianie, mając nadzieję, że będzie to na tyle daleko, że kamery nas nie złapią. Wtedy też poznałem człowieka imieniem Charles Jefferies. Ej, kolego, mogę z tobą chwilę porozmawiać? Był zwrócony do mnie plecami i machnął nonszalancko ręką, bez spoglądania na mnie.
Przepraszam, nie mam przy sobie pieniędzy. Miłego...
Gdy jego wzrok zwrócił się w moją stronę, zamarł.
O Boże. Nie. Nie.
Dzieciaku, musisz stąd znikać. Nie możemy ze sobą rozmawiać.
Z łatwością mogłem powiedzieć, że jest przerażony, ale nie mogłem tak łatwo odpuścić. Nie po tym wszystkim. Podszedłem i zamknąłem drzwi jego auta, tak aby nie mógł wsiąść. Więc wiesz, kim jestem. Starałem się nie zabrzmieć niemiło. Próbował otworzyć drzwi, ale wciąż je blokowałem. Na szczęście byłem silniejszy. Po drugiej, widocznie słabszej próbie odwrócił się. Jego twarz wyglądała na zmęczoną i zrezygnowaną.
Tak. Wiem, kim jesteś. Pracujesz tu tak jak ja i mówię ci, nie wolno nam rozmawiać. Nie wolno nam się nawet spotkać. Nigdy!
Uśmiechnąłem się lekko. Pan Solomon nigdy nie powiedział mi o tej zasadzie. Mężczyzna potrząsnął swą głową.
Pan Solomon. Te. Więc jest wiele zasad, o których ci nie mówiono. Mogę się założyć, że nie powiedzieli ci, co będziesz jeszcze monitorował, zanim zacząłeś, prawda?
Spuściłem jedynie oczy, a on kontynuował.
Widzisz, mi też nie powiedzieli. Pracuję tu od dziesięciu lat. Widziałem ludzi, którzy tu przychodzili i znikali. Zazwyczaj dlatego, że złamali jedną z niepiśmiennych zasad. Jestem tu tylko dlatego, że się nie wychylam i trzymam język za zębami.
Pogroził mi lekko palcem.
Powinieneś zrobić to samo, jeżeli nie jest jeszcze za późno.
Czułem, jak żołądek zawija mi się w supeł. Za późno? Mężczyzna potarł swoją twarz.
Chłopaku, myślisz, że oni nie wiedzą, że rozmawiamy? Myślisz, że oni nie wiedzą, co się dzieje?
Facet spojrzał na budynek. Widać było w jego oczach smutek i strach.
Cholera, jedyne co wiem, to to, że może właśnie zabiłeś nas obu.
Potrząsając swą głową, odepchnął mnie i zaczął otwierać drzwi do swojego auta.
Mam już dość ryzykowania. Musisz przestać zadawać pytania i po prostu wykonywać swoją pracę. Jest to znacznie zdrowsze.
Po tych słowach mężczyzna wszedł do swojego auta i zatrzasnął drzwi. Mimo że już wcześniej byłem zmartwiony tym, co mi powiedział, usłyszenie tego było wręcz paraliżujące. Jaki właściwie był mój plan? On pewnie nie wiedział dużo więcej niż ja, a nawet jeśli, co mogłem z tym zrobić? Wróciłem do swojego auta z ciężkim sercem. Wciąż się bałem, ale bardziej niż strach ciążyło mi poczucie smutku i wstydu. Chciałem pomóc Rachel, ale nie byłem pewien jak. Nie mogłem się poddać, ale gdy wracałem do swojego mieszkania, nie mogłem obmyślić żadnego planu. To nie był film, a ja nie byłem bohaterem. Jedyne, co przyszło mi do głowy, to pójść na policję.
która mogła być kontrolowana przez kogoś, dla kogo pracuję, lub zebrać dowody na to, że Rachel jest więziona. Gdy tylko zaparkowałem moje auto i wszedłem do mieszkania, podjąłem decyzję. Jeżeli przez noc nie wymyślę czegoś lepszego, wcielę w życie dwa pomysły. Jutro złamię zasadę zabraniającą wnoszenia czegokolwiek do budynku. Użyję telefonu, aby nagrać film z wnętrza pokoju nadzorczego i samą uwięzioną Rachel. Powiem wszystko, co wiem. Wyślę to do każdej gazety, portalu internetowego i każdego możliwego innego źródła. Potem pójdę i złożę kopię nagrania na komisariacie, jeżeli dam radę. Może jeżeli zrobię to wszystko, Rachel będzie wolna. Czułem, jak wypełnia mnie strach i panika przed śmiercią. Część mnie mówiła, że powinienem sobie odpuścić i pracować tak jak do tej pory, ale nie mógłbym spojrzeć w lustro, gdybym to zrobił. Nawet gdybym coś spieprzył, wiedziałbym, że chociaż próbowałem. Byłem tak pogrążony w myślach, że nie słyszałem, gdy ktoś wszedł do mojego mieszkania.
Thomas?
Odwróciłem się i czułem, jak nogi odmawiały mi współpracy. To musiał być sen, albo już kompletnie oszalałem. Złapałem się za coś, aby się podeprzeć i spojrzałem na kobietę, która stała przede mną. To nie mogła być ona, no ale jednak była. Rachel?